Jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie wpierw znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność, ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Pamiętajcie o słowie, które wam powiedziałem, sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Jeżeli moje słowo zachowali, to i wasze będą zachowywać. Ale to wszystko wam będą czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Chrześcijaństwo od samego początku jest religią prześladowaną. Pamiętamy pierwsze trzy wieki chrześcijaństwa, kiedy chrześcijaństwo było prześladowane. Później trochę było wolności, ale cały czas były jakieś prześladowania chrześcijan. Jest mnóstwo męczenników przez całą historię chrześcijaństwa i nawet mówi się, że w dwudziestym wieku męczenników było więcej niż przez dziewiętnaście wieków chrześcijaństwa wcześniej, razem wziętych. Cały czas od samego początku Jezus mówi tak, jak mnie prześladowali. Jezusa też ukrzyżowali. I to jest, można powiedzieć, czymś normalnym, że prześladują chrześcijan. A czemu prześladują? Co chrześcijanie złego robią? Nic. Są, kochają wszystkich, wypełniają wolę Pana Boga i tym budzą sumienia innych. I jak obudzą sumienie swoim zachowaniem, to albo trzeba robić tak jak chrześcijanie, albo trzeba prześladować chrześcijan. I tak często bywa, może i w naszym życiu tak bywa, że ktoś nas prześladuje. Może nie tak, że już nas chce zabić, ale śmieje się z nas, przeszkadza nam w tym. Nie podoba mu się to, co my robimy, że się modlimy, że chodzimy do kościoła. Nie podoba się to, że mamy jakieś swoje zasady moralne, których przestrzegamy, jakieś swoje zdanie na przykład na temat aborcji, tyle jest krzyku w tym temacie. Coś się nie podoba i wtedy zaczyna się prześladowanie. I Jezus o tym mówi, że mnie prześladowali i was będą prześladować. Może nawet jeśli nas nie prześladują, to może z naszym chrześcijaństwem coś jest nie tak. Może jest, zbyt jesteśmy słabi, zbyt mało jaskrawi jako chrześcijanie, że nas nie widać, nie słychać, że my jesteśmy chrześcijanami. Nie widać naszego przykładu, naszego świadectwa chrześcijańskiego i dlatego może nikt nas nie prześladuje. Trzeba się nad tym zastanowić, jeśli nikt nas nie prześladuje, jakim jesteśmy, jakim jesteśmy znakiem w tym świecie. Oczywiście nie, nie można zwalać wszelkiej nieprzyjaźni na, na to, że O, Pan Jezus powiedział, że będą was prześladować, bo czasami my jesteśmy dziwakami i nas prześladują nie dlatego, że jesteśmy wierni Chrystusowi, tylko dlatego, że jesteśmy dziwakami. I trzeba to też odróżnić jedno od drugiego. Najpierw trzeba się zastanowić, dlaczego nas prześladują, czy rzeczywiście to jest prześladowanie za wiarę, czy po prostu my w sobie powinniśmy coś zmienić. Dziś też piękne słowa są w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich. Czytamy, że Paweł i Tymoteusz przeszli Frygię i krainę galacką, ponieważ Duch Święty zabronił im głosić słowo w Azji. Przybywszy do Myzji, próbowali udać się do Bitynii, ale Duch Jezusa nie pozwolił im. Tu Duch Święty zabronił, tu Duch Święty nie pozwolił, nie pozwolił, zabronił głosić słowo, czynić coś dobrego, coś, co oni uważali, że to powinni robić. Tu Duch Święty ich zabronił. Czemu? My nie jesteśmy powołani do tego, żeby czynić dobro, tylko jesteśmy powołani do tego, żeby wypełniać wolę Pana Boga. My często sobie wymyślimy, powinienem to zrobić i to zrobić i to zrobić i wszystko jest dobre i piękne. Mamy takie marzenia, takie idee, żeby wszystko to zrobić, a potem się okazuje, czasu nam brakuje, sił nam brakuje, jesteśmy rozczarowani, gnuśni, coś jest źle, przecież tyle chciałem zrobić, tak chciałem dobro zrobić, a to się nie udaje. Nie do wszystkiego jesteśmy wezwani, powołani. My powinniśmy pytać Pana Boga, Panie, co jest Twoją wolą? Czego chcesz od nas? Duchu Święty, daj nam poznanie tego, co powinniśmy ro- robić. Prowadź mnie przez całe życie, żebym wypełniał Twoją wolę, a nie swoją, co sobie wymyśliłem. Spróbujmy pytać Ducha Świętego i czytać znaki, jakie Duch Święty daje nam, dziś będzie dawał nam w ciągu dnia, że czegoś, co nam się wymarzyło, nie trzeba robić, nie będziemy tego robić, zostawimy. A może gdzieś ktoś potrzebuje naszej pomocy, a nam się nie chce tego robić, a Duch Święty prowadzi nas, idź, pomóż temu człowiekowi. Duchu Święty, prowadź nas dzisiaj, przez cały dzisiejszy dzień, pokazuj, co powinniśmy robić, pomóż nam, żebyśmy wypełniali wolę Bożą. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.